Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować replikę pokoju PRL-owskiego w salonie historycznym pod hotelem Gromada prowadzonym przez Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne Odkrywcy. Wszystko to jest zrobione naszym sumptem, z naszych zbiorów, naszą pracą i myślę, że sporo nam się udało odtworzyć. PRL, no starsi pamiętają, młodsi może nie, to były bardzo ponure czasy. Czasy, kiedy w sklepach wszystkiego brakowało, wszystko trzeba było sobie kombinować, załatwiać. Wiele rzeczy było naprawdę deficytowych. Nawet pogoda wtedy była inna, co widać po mojej czapce. Tak, były wtedy w modzie właśnie futrzane czapki. Nawet przy minus 20 człowiekowi w takiej czapce nie było zimno. No nie takie zimy jak dzisiaj. Wiadomo, rządziła wtedy, wiadomo kto rządził. I swoją propagandę rozgłaszali m.in. przez radia i telewizory. Początkowe radia, jeszcze lata 50., 60. wyglądały w ten sposób. Potem zaczęły ewoluować. W latach 80. już takie radio było marzeniem młodych ludzi. Telewizory też były początkowo tylko czarno-białe, takie właśnie jak ten. No to już jest antyk. Potem już wchodziły pierwsze kolorowe. No ale kolorowe polegało to na tym, że były tak naprawdę 3-4 kolory, a reszta kolorów gdzieś nikła. Wielkim świętem wtedy było Boże Narodzenie, choinki. Choinki wyglądały, to były podróbki świerka. Wata była podróbką śniegu, wata też była towarem deficytowym, no, kobiety na tym troszeczkę cierpiały. Świeczki były z żaróweczek, ozdoby często się robiło samemu, nawet ozdób świątecznych nie zawsze można było dostać w sklepach. Młodzież, jak to młodzież, lubi sobie dzisiaj jeździć na deskorolkach, na łyżworolkach. Wtedy były wyrobki, były troszeczkę bezpieczniejsze, stabilniejsze, chociaż ja jak na tym jeździłem, to sobie nos rozwaliłem, szczerze mówiąc. Częste były wtedy wyłączenia prądu. A nawet jak był prąd, to pomieszczenia często były niedogrzane. Często trzeba było sobie mieszkania dogrzewać takimi właśnie elektrycznymi grzejnikami, co z kolei powodowało większy pobór prądu, elektrownie musiały wtedy prąd wyłączać i tak się błędne koło kręciło. Muzyki słuchano albo z radia, no najczęściej Radio Luksemburg na falach średnich. Jak komuś się udało dostać płytę czy taśmę z jakąś ciekawą muzyką, odtwarzano sobie na zwykłych gramofonach, to były tak zwane single winylowe, jak widać. Tu było kilkanaście minut muzyki na jednej stronie, nawet kilka.
Magnetofony najpierw były szpulowe, była naprawdę ładna jakość dźwięku. Później weszły tak zwane kaseciaki. Tu właśnie widzimy takiego kaseciaka. Stosowany głównie przez młodych ludzi, a później już, kiedy coraz bardziej do nas docierała zachodnia myśl techniczna, zaczęły być w modzie tak zwane Walkmany. Wkładało się kasetę, zwykłą magnetofonową kasetę, baterię, chociaż można też było sobie zasilaczem podłączyć do 220. Tak, bo wtedy było 220, a nie 230 V. I można było sobie gdzieś w drodze, czy jadąc rowerem, czy czymkolwiek, słuchać sobie muzyki z kasety. Gazety. O, bym się przewrócił. Gazety najczęściej były czarno-białe, z jakąś tam czerwoną wstawką, czy coś tam. Co ciekawe, w gazetach była głównie propaganda komunistyczna, ale gazety często schodziły z kiosków. Dlaczego? Ludzie takie chętnie kupowali. Były stosowane jako wyłożenie półek gdzieś w szafce, nawet na podłogę, jak ktoś nie miał dywanu, to sobie wykładał podłogę gazetami, albo jako najzwyklejszy papier toaletowy, którego też wtedy nie było. No tu akurat trzymam głos Pomorza, ale bardzo taką najbardziej zakłamaną gazetą była Trybuna Ludu. Starsi na pewno pamiętają, jaka tam była propaganda. Ludzie coraz bardziej się burzyli przeciwko tamtej władzy, przeciwko niedoborom w sklepach, przeciwko powszechnemu marnotrawstwu, przeciwko głupocie planowej gospodarce, która do niczego dobrego nie prowadziła. No, znający historię wiedzą o protestach w 56, 70, 76. Dużo nadziei Polakom dodało wybranie papieża. Wybranie Polaka na papieża. Wtedy Polacy już się poczuli całkiem pewnie i w latach 80. wybuchła tak zwana rewolucja Solidarności. Solidarność wedle takich ostrożnych szacunków miała około 10 milionów członków. To był potężny ruch, nawet Rosjanie w końcu stwierdzili, że z tym chyba nie da rady walczyć. No ale niestety, niestety skończyło się jak się skończyło. Sama przynależność do Solidarności nie oznaczała jeszcze dla człowieka jakiegoś niebezpieczeństwa, ale jak ktoś pełnił jakieś wyższe funkcje, to już musiał się liczyć z jakimiś szykanami. Później, po stanie wojennym, rozpoczęła się tak zwana podziemna działalność. To jest jeden ze sposobów drukowania ulotek. Na płycie PCV wycinano jakiś symbol, tu akurat widać CDN, przykładano do niego kartkę, maczano to w farbie drukarskiej i w ten sposób powstawała ulotka. Takie ulotki rozrzucano na ulicach, zostawiano gdzieś na klatkach schodowych, na przystankach. Za produkcję takich ulotek można było zostać w najlepszym wypadku pobitym. Często się to kończyło więzieniem, wyrokiem sądowym, wyrzuceniem ze szkoły, wyrzuceniem z pracy. No, takie były czasy.
Obchodzono też hucznie wiele świąt, na przykład Dzień Kobiet. Dzisiaj kobietom się kupuje jakieś prezenciki, jakieś tam fikuśne, coś tam, coś tam, a wtedy towarem luksusowym były rajstopy. Jak kobieta dostała rajstopy, była szczęśliwa, a z kwiatków najczęściej nie róże, nie. Goździki, no to jest taki goździk już troszeczkę nieświeży. Najczęściej kobiety dostawały właśnie takiego goździka albo tulipana. No wielu facetów niestety tylko taki prezent było w stanie zrobić swojej kobiecie. Pamiętam jeszcze, jak chodziłem do szkoły, te buty były marzeniem wielu moich kolegów. Mi się osobiście nie podobały tak zwane relaksy. Może i to ładne, ale nie wiadomo było do końca, jak to nosić. Czy spodnie wpuścić do środka, czy też na wierzch. Ale że wtedy były w modzie wąskie nogawki, to ciężko było je wypuścić na wierzch. Buty ciepłe, dostosowane do takich właśnie, takiego rodzaju pogody jak ta czapka, ale no kwestia gustu. Na zakończenie chciałbym Państwa serdecznie zaprosić, kiedy już oczywiście pandemia minie, w każdy czwartek od godziny 17 schron pod hotelem Gromada. Można sobie obejrzeć nie tylko to pomieszczenie. Zapraszam.